Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie również, drodzy Państwo, może tylko na początku powiem tak, że przepraszamy, że ktoś gdzieś nie ma miejsca, tak, no ta nasza sala ma tu określoną swoją pojemność. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu nas wszystkich, Zarządu Powiatu i Rady za e, przyjęcie naszego zaproszenia. Dla nas e, tutaj, dla samorządu powiatu szczecineckiego jest to dzisiaj dzień szczególny, dlatego że no, w sposób uroczysty chcemy pokazać to, co jest związane z Ośrodkiem Rewitalizacji czy Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacją Jezior. Drodzy Państwo, co było takim motorem do tego, aby to przedsięwzięcie spróbować zrealizować? Na pewno przedsięwzięcia związane z inwestycjami prowadzonymi przez miasto Szczecinek przy jeziorze Trzesiecko. Można by powiedzieć tak, że Szczecinek w pewnych działaniach inwestycyjnych zaczął myśleć, władze miasta Szczecinka, o odwróceniu się twarzą do jeziora i właśnie cała linia brzegowa w sposób szczególny zaczęła być zagospodarowana od, od kilku lat. I tu ogromna zasługa pana burmistrza Jerzego Halidi-Douglasa, ale też następnym jakby krokiem to była rewitalizacja Szczecineckiego Zamku. Jesteśmy w tej przestrzeni dosyć ważnej dla historii Szczecinka i ogromnym nakładem sił, środków i przedsięwzięć Zamek Szczecinecki został wyremontowany, panie burmistrzu, za około dziesięć milionów, tak? Następnie Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych podjęła działania związane również z remontem i tak naprawdę przebudową swoich obiektów tutaj w siedzibie tej dyrekcji. Takim jakby trochę no, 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 złym odczytem właśnie był kom-, ten kompleks, który kiedyś był Powiatowym Ośrodkiem Sportu W E D N H, od jakiegoś czasu, od kilku lat użyczony przez samorząd powiatu szczecineckiego i funkcjonowała tutaj Szczecinecka Lokalna Organizacja Turystyczna. I szczerze przyznam, bo zawsze takich ojców różnych przedsięwzięć jest wielu, natomiast muszę Państwu powiedzieć, że pierwszy sygnał dotyczący tego, co jest związane z rewitalizacją tych obiektów, to był od mojego wicestarosty Marka Kotrzego, gdzie to jego pomysłem było powiedzenie, a może byśmy tak faktycznie podeszli do, kompleksowo do tych obiektów i od tego zaczęły się jakieś rozważania, dyskusje, analizy związane z tym, aby można było mówić o tym obiekcie, że on powinien podlegać też jakiejś rewitalizacji. Oczywiście różne sygnały słyszeliśmy i różne opinie dotyczące remontu tych, tych obiektów, ale też chcę szczerze powiedzieć, że gdyby nie ta decyzja i ten dosyć ogromny wysiłek i przedsięwzięcie, to mogłoby się okazać, że w pewnym czasie albo Powiatowy Inspektor Nadzoru Budowlanego, albo Inspekcja Sanitarna Powiedziałaby, że w tych obiektach nie można prowadzić zajęć pozalekcyjnych, zajęć z dziećmi, bo one nie odpowiadają tym podstawowym warunkom i standardom i to jeszcze nas bardziej determinowało do tego, aby do tego, do tej inwestycji przystąpić. Cały proces inwestycyjny przygotowaliśmy w roku dwa tysiące trzynastym, rozpoczęliśmy go w dwa tysiące czternastym, mieliśmy zakończyć na początku dwa tysiące piętnastego, ale remont tego typu obiektów, rewitalizacja ma to do siebie, że co innego zakładamy, co innego wychodzi w trakcie realizacji inwestycji. Myślę, że również pan burmistrz wtedy, kiedy remontował zamek, miał podobną, podobną sytuację. Zawsze te założenia są optymistyczne, a później okazuje się, że dodatkowo jeszcze trzeba przewidzieć środki finansowe na roboty uzupełniające, na roboty nieprzewidziane, nieprzewidziane. I tak też było, że o ile pamiętam, początek zakończenia inwestycji to był marzec dwa tysiące piętnastego, a w konsekwencji firma, generalny wykonawca, firma Skanska, skończyła to na koniec sierpnia dwa tysiące piętnastego. Wcale nie byliśmy tutaj jakby mocno przyciskani przez to, aby to przedsięwzięcie zostało w jakimś szybkim terminie zrealizowane, ponieważ zależało nam na tym, aby uwzględnić te wszystkie prace, roboty, które faktycznie w tym miejscu powinny mieć miejsce. Powinny być to obiekt, który będzie jakimś takim dobrze odczytywany w tym miejscu Szczecinka, bo jest kapitalnie położony. Muszę Państwu powiedzieć, że staraliśmy się o dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Cztery razy składaliśmy wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Za pierwszym razem okazało się, że są inne priorytety, parki narodowe, a nie, a nie tego typu obiekty. Za drugim razem z, z kwoty tych pięciu czy sześciu milionów uwzględniono na tyl-, tylko e, chyba około kilkudziesięciu tysięcy złotych, bo też były inne priorytety. Za trzecim razem już byliśmy blisko, już prawie łapaliśmy tą gąskę, ale się okazało, że e, e, i opinie minister, ministra ochrony środowiska, ale się okazało, że nie spełniliśmy jakiegoś takiego wymogu formalnego, była gafa w postaci nieprzedłużenia uchwały o powołaniu starosty i wicestarosty i to był element do odrzucenia wniosku. A za czwartym razem, kiedy już było wszystko ok, kiedy nasz wniosek spełniał te wszystkie wymogi formalne, wszystkie opinie, to okazało się, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska w ostatnim czasie po naborze unieważnił nabór, bo określił się, że teraz będzie miał inne priorytety, więc to tak ciekawie wyglądało, jeżeli chodzi o O, o, o montaż finansowy. W związku z tym e, e, naprawdę e, tym wszystkim, którzy e, wspierali nas w tym przedsięwzięciu, e, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Za chwilę mam tu taką krótką prezentację, więc ona powie, jak jest, pokaże, jaki był montaż finansowy tego przedsięwzięcia, ale już teraz e, naprawdę bardzo serdecznie dziękuję i, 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 i myślę, że to zrozumienie pozwoliło na to, że dzisiaj faktycznie możemy mówić ośrodek Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior w Szczecinku staje się faktem, jest oficjalnie otwarty. Wprawdzie zaczął swoją działalność od pierwszego kwietnia tego roku formalnie jako jednostka budżetowa, ale wszyscy Państwo zdajecie sobie sprawę z tego, że jest pewien czas na rozruch, na, na uruchomienie nowej jednostki, na, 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 na takie uzupełnienie tego wszystkiego, co jest związane z funkcjonowaniem takiej jednostki. Zawsze po tego typu przedsięwzięciach inwestycyjnych jest jeszcze usuwanie usterek i różnych takich spraw. Ostatnio mamy jakieś fatum takie, że nas tutaj albo zalewa, albo burza, albo jakaś nieprzewidziana pogoda, ale to też dobrze, bo testujemy ten, ten obiekt, co jeszcze e, trzeba byłoby e, zrobić i wykonać. No nie udało nam się niestety, proszę Państwa, wyposażyć, myślę, jednej z ciekawszych pracowni tutaj zaraz za ścianą, pracowni akwarystycznych. W zasadzie mamy zmontowane akwaria, prawie cztery i pół tony jest szkła przywieziono, one są poklejone, natomiast ze względu na, na przedłużenie zatwierdzenia oferty przetargowej, oferenta wyłonionego w drodze przetargu, musieliśmy trochę zrolować termin podpisania umowy, ponieważ chodziło o zabezpieczenie środków finansowych, ale zapewniam Państwa, że w ciągu dwóch, góra trzech tygodni ta pracownia zostanie uzupełniona. Mówię to publicznie, wtedy nasi mieszkańcy, dzieci, młodzież, osoby odwiedzające Szczecinek będą, mam nadzieję, miały okazję do takiego fantastycznego pobytu w tym, w tym, w tym miejscu. Może specjalnie otworzymy na przykład <laughs> ponownie salę akwarystyczną, bo ileś razy się otworzy, to zawsze w pamięci, w pamięci, w pamięci pozostanie, to mówię trochę, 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 trochę żartem. Ale też ja szczerze powiem, że jesteśmy z tego obiektu dumni. Poprosiliśmy kilku, kilka osób zarządzających tego typu obiektami w województwie zachodniopomorskim po to, ponieważ chcemy współpracować i współdziałać z tymi ośrodkami edukacyjnymi w województwie zachodniopomorskim. Taki jest nasz cel. Mamy założenie takie, że będziemy chcieli również wymieniać się pracowniami, które będą w ten sposób uatrakcyjnimy to, co w pewnym czasie może stać się już obyte, tak? Bo ileż można niektóre elementy prezentować i to, to będzie naprawdę jakaś taka dodatkowa oferta. Liczę ogromnie i tutaj są deklaracje na współpracę z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych i Nadleśnictwem i z tymi przedsięwzięciami, które są wykonane w zakresie ekologii w Nadleśnictwie Czarnobór, bo tylko w taki sposób będziemy mogli tą ofertę edukacyjną i to, co jest związane z ekologią, lepiej zaprezentować. Chcemy współpracować i współdziałać z Fundacją imienia Karłowskiego w, w Juchowie, ponieważ jest to takie przedsięwzięcie, które w sposób szczególny jest nakierowane na, na zdrową żywność i jest też miejsce na to, abyśmy mogli wykorzystywać to, co e, e, może być pewnym uzupełnieniem oferty edukacyjnej, czyli nasze grupy zorganizowane w jakiejś części do tej fundacji, a grupy zorganizowane z fundacji również do, do nas.
Chcemy, aby ten obiekt żył, funkcjonował, aby to była taka część, która może być ofertą atrakcyjności miasta Szczecinka, powiatu szczecineckiego w najbliższym, w najbliższym czasie.
Dziękuję bardzo za umożliwienie powiedzenia mi tutaj kilku słów. Ja chciałem przede wszystkim bardzo pogratulować tego, że ten projekt bardzo ciekawy i bardzo ważny dla Szczecinka no, jest dzisiaj finalizowany. Myślę, że ta gehenna pana starosty tutaj i te, że te włosy, jak mówił, mu się wieją, tak spojrzałem, gdzie mu się wieje, tylko na brodzie głównie już, ale, ale, ale że, że przestaną mu już siwieć. Rzeczywiście ten projekt był bardzo trudny, bardzo kosztowny, tak jak tutaj pan starosta powiedział, w miarę realizacji okazywał się coraz droższy. Montaż finansowy był bardzo trudny. Jest to jeden z tych przykładów właśnie takiego bardzo harmonijnego, harmonijnej współpracy między miastem a starostwem. To, co udowadniamy już od wielu lat, że potrafimy wspólnie różnego rodzaju przedsięwzięcia robić. Również starosta pomaga tam, gdzie są to w oczywisty sposób przedsięwzięcia miasta, a z kolei my staramy się pomagać tam, gdzie są to w oczywisty sposób przedsięwzięcia powiatu, bo niewątpliwie ten obiekt jest obiektem powiatowym, ale mnie jako burmistrzowi niezwykle zależało na tym, żeby on został tutaj zrewitalizowany. Jest to w niezwykle strategicznym miejscu w Szczecinku, tutaj gdzie ten nasze jezioro się zagina, ten nasz bumerang, to tutaj na tym samym kącie, że tak powiem, jest obiekt, który jest obiektem historycznym, który musi współgrać razem właśnie z, re, z re, zrewitalizowanym zamkiem. Państwo wiecie doskonale, że ten zamek jako centrum konferencyjne ma pewną słabą stronę, ma bardzo mało miejsc noclegowych, w związku z tym cieszę się, że tutaj te miejsca są i one przy konferencjach, w których ewentualni tutaj osoby, które chcą brać udział w tych konferencjach, jako nie, nie mogą otrzymać w normalnych hotelach miejsc, a bardzo często właśnie nie podejmują chęci przeprowadzenia jakiejś, jakiejś konferencji w Szczecinku, tylko dlatego, że, że, że nie ma w bezpośrednim bliskości centrum konferencyjnego, nie ma miejsc noclegowych. Więc jeżeli my im zawsze wpierw proponujemy po jeziorze jakieś inne tutaj hotele, jeżeli nie, no to w tej chwili mamy do zaoferowania te miejsca noclegowe w tym centrum. Bardzo, bardzo się naprawdę cieszę, powstał piękny obiekt. Tak samo zgadzam się tutaj z panem starostą w stu procentach, że jest to z punktu widzenia architektonicznego naprawdę bardzo udany projekt. Także jeszcze również swoje tutaj gratulacje przyłączam się do, do gratulacji dla Tomka Wolanina, który, który projekt zrobił bardzo ciekawy. Został on dobrze zrealizowany. Jak Państwo wiecie, no my, my, znaczy może tego nie wiecie, ale ja wiem, tak, że myśmy się tutaj ze starostą spierali dosyć długo, no jaką powinien mieć funkcję ten, ten, ten obiekt. Starosta optował, żeby to było Centrum Edukacji Ekologicznej. Ja muszę uczciwie powiedzieć, że ja tego tematu nie czuję, tak? Ja, ja jakoś w ogóle tych centrów ekologicznych nie czuję.
Ale one na pewno, jeżeli są dobrze skonfigurowane, jeżeli są ciekawe, jeżeli pokazują coś nowego, a nie jak, jak przez lata wiele centrów pokazywało cały czas życie w krople wody, w kropli wody, tak to myślę, że ci uczniowie już to nie jest dla nich specjalnie jakieś atrakcyjne. Ale tutaj jest pomysł na to centrum, ono ma pokazywać rzeczywiście tą ichtiologię wód śródlądowych, pokazywać sposoby rekultywacji jezior. To będzie niewątpliwie dla dużej grupy dzieci i młodzieży bardzo interesujące. Ale mnie bardzo interesowała ta druga strona tego Centrum Rewitalizacji Jezior, co z kolei starosta jakoś nie, nie do końca czuł, ale żeśmy doszli do pewnego konsensusu i myślę, że mamy olbrzymi tutaj potencjał. Szczecinek jest miastem, które, tak jak powiedział pan profesor Podsiadłowski, ma w tej chwili dzięki, nie ukrywajmy tutaj, między innymi Tomkowi właśnie Golińskiemu, mojemu poprzednikowi, bo to on zaczął ten projekt takiej wielomiejscowej rewitalizacji jeziora. Myśmy tylko, naszą zasługą było to, że myśmy tego, nie tak jak to czasami przychodzi nowa władza i chce koniecznie wszystko to, co poprzednia zrobiła, to, to w kosmos wy, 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 wypuścić. Takie mamy przykłady, jak się przyjrzeć, ale, ale my tutaj, że tak powiem, żeśmy postanowili po przyjrzeniu się temu projektowi, że on jest, że on jest dobry, że to tylko trzeba czasu, że trzeba, trzeba, trzeba to kultywować. I my to z bardzo niewielkimi modyfikacjami, starając się cały czas o środki, żeśmy to zrobili. I doprowadziliśmy do tego, że wody pozaklasowe stały się wodami klasowymi, stopień czystości jest z roku na rok coraz większy. Jest to zasługa tego, że jest świetny program. Ale program, jak każdy program, on się w pewnym momencie, że tak powiem, wymaga modyfikacji. Problem polega na tym, że my nie bardzo wiemy, jak to w tej chwili modyfikować. Rzeczywiście chyba jest tak, że no nie można bez przerwy, że tak powiem, wrzucać tego siarczanu żelaza tutaj do, do wód w jakichś nieograniczonych ilościach. Powinniśmy wymyślić coś innego. Ja tutaj niezwykle liczę na to, że właśnie ten ośrodek, ten ośrodek rewitalizacji jezior będzie, będzie takim miejscem, gdzie będzie taka wymiana poglądów między osobami, które w sposób profesjonalny w Polsce zajmują się hydrobiologią. My mamy, doprowadziliśmy do tego, że mamy listy intencyjne od kilkunastu najważniejszych uczelni w Polsce, od Szczecina przez Poznań, Gdańsk, Toruń, Łódź, Olsztyn, tam gdzie są mocne wydziały biologii z katedrami hydrobiologii. Także wielu bardzo znanych profesorów, autorytety, że tak powiem, się pod tym podpisały i oni chcą tutaj przyjeżdżać i taką burzę mózgu robić. I mam nadzieję, że tutaj pan dyrektor będzie potrafił, że tak powiem, to na pewno przy pomocy i profesora Hesse, i profesora Podsiadłowskiego, że tak powiem, doprowadzić do tego, żeby w krótkim czasie pierwsza taka konferencja się odbyła i żeby one były cykliczne i za tym powinny iść różnego rodzaju badania i, i mamy olbrzymią szansę przez to, że jesteśmy, tak jak powiedział pan profesor Podsiadłowski, tutaj nie ma co, że tak powiem, jakiejś fałszywej skromności wykazywać. My mamy największe w Polsce doświadczenie, jeżeli chodzi o rewitalizację jezior i powinniśmy dalej Być tym liderem, ale żeby modyfikować, żeby pokazywać, dla jakiego rodzaju jezior, dla jakiego rodzaju rzek należy jaką metodę rekultywacji, rewitalizacji przyjąć, należy taką wymianę myśli między naukowcami. A to, to jest bardzo ciekawe, bo mają czasami naukowcy diametralnie różne spojrzenie na ten sam problem. Dlatego należy, należy się spierać, tak? I potem z tego sporu takiego po-, powinien wyjść jakiś projekt, a w naszym przypadku projekt y, jakiejś zmiany y, sposobu działania tutaj, bo to jest wielokierunkowe działanie i ka-, każdy z tych, którzy to wymyślili, uważa, u-, uważa, że to jego metoda jest najważniejsza i ma znakomite tutaj znaczenie. Jeszcze raz nie chcę przedłużać, bo już zbyt długo ględzę. Chciałem Państwu jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować. To jest świetny obiekt. Myślę, że będzie bardzo funkcjonalny, że będzie nie tylko ozdobą Szczecinka, ale będzie miejscem, do którego nasi mieszkańcy będą bardzo chętnie przychodzić, a jeżeli chodzi o tę rewitalizację, że stanie się rzeczywiście na mapie Polski takim miejscem, gdzie będzie wymiana myśli, jeżeli chodzi o rewitalizację wód śródlądowych. Bardzo na to liczę. Jeszcze raz gratuluję serdecznie.
Dziękuję.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się, że tak licznie zgromadzoną publiczność mam, żeby przekazać Państwu, bo tak, wiecie Państwo już kto, wiecie Państwo za ile, a teraz wiecie, co tak naprawdę tutaj w Szczecinku, mam nadzieję, będzie funkcjonować. Moja prezentacja będzie pokazywała, czy też moją wizję tego, jak ten obiekt powinien funkcjonować i czym się powinien zajmować. Następny. Parę słów, parę słów w tym momencie o nas. Następny slajd poproszę. Jak Państwo tutaj do nas wjeżdżaliście, na płocie przy bramie wjazdowej zobaczyliście tablicę, czerwoną tablicę, która pokazuje, że tak naprawdę jesteśmy jedną z placówek oświatowych. Jesteśmy jednostką organizacyjną powiatu, placówką oświatową. Trochę, o trochę przydługiej nazwie, bo tak naprawdę używamy już i tak dosyć długiej tej nazwy Centrum Edukacji Ekologicznej i Rewitalizacji Jezior. Jeszcze mamy, jesteśmy pozaszkolną placówką specjalistyczną. Już ta sama nazwa pokazuje, że tak naprawdę no, jesteśmy dosyć dziwnym tworem, ale e, też e, pokazuje, że zajmujemy się, będziemy się zajmować w swojej pracy różnymi, e, różnymi kwestiami, różnymi e, działaniami. Tak to będzie u nas tutaj wyglądało. To jest tak krótko, krótko to, to tak naprawdę o czym, na, na kogo się nastawiamy. Jak Państwo tutaj zobaczycie na tym slajdzie, nasza praca, nasze działanie, nasze funkcjonowanie będzie nastawione na uczniów praktycznie można powiedzieć od przedszkola do, czy uczniów, czy powiedzmy też słuchaczy, uczestników zajęć, od przedszkola, no może nie do Opola, ale do, do później często starości, bo mamy już też, prowadzimy różnego rodzaju rozmowy na przykład z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, gdzie te osoby, które w tym w zajęciach tego uniwersytetu uczestniczą, też chciałyby w tych zajęciach u nas uczestniczyć. Tutaj też na sali są przedstawiciele uczelni wyższych, pan profesor Hesse, pan profesor Podsiadłowski i z nimi, tak jak też wcześniej tutaj starosta powiedział, będziemy chcieli nawiązać taką współpracę, no żeby pan burmistrz Douglas się nie wstydził, że ta część związana z rewitalizacją jezior jest gdzieś tam powiedzmy doczepiona. Będziemy też chcieli w tym, w tym kierunku te działania prowadzić. Poproszę następny slajd. To są takie jakby cztery profile główne tego, czym będziemy się zajmować, czyli wszelkiego rodzaju edukacja ekologiczna w zakresie hydrosfery. No i po to tutaj generalnie mamy w, za ścianą te akwaria, które co prawda jeszcze nie są wypełnione wodą i tą florą i fauną, ale tak naprawdę niedługo będą i to będzie też jeden z elementów tego, czym się tutaj będziemy zajmować. Następnie alternatywne źródła energii, ekosystem leśny, no i to, z czego tak też, co generalnie chcemy, żeby tutaj wróciło, czyli wszelkiego rodzaju sporty wodne, czyli zajęcia żeglarskie, zajęcia z różnego rodzaju sportów wodnych dla dzieci, młodzieży i osób dorosłych. Dlaczego też taki wybór tych profili? No z racji tego, że ta hydrosfera, ekosystem leśny, tak jak było to w prezentacji pana starosty pokazane, no to jest to, co generalnie nas tutaj otacza. Jeżeli wyjdziemy, wyszlibyśmy teraz z tego obiektu, no tak naprawdę te ekosystemy, tą, tą sferę generalnie mamy w zasięgu ręki i z tego też możemy czerpać. Możemy wykonywać różnego rodzaju prace badawcze, możemy różnego rodzaju zajmować się różnego rodzaju na przykład wycieczkami naukowymi, możemy zajmować się różnego rodzaju zajęciami, właśnie wykorzystując otaczającą nas przyrodę. Poproszę następny slajd. Formy zajęć, które chcemy tutaj prowadzić, będą różnorodne, będą uzależnione od tego, z jaką grupą będziemy mieli do czynienia, kto będzie w tych zajęciach uczestniczył. Ja też się cieszę, że dzisiaj na, na tym, na tym, na tej inauguracji są też dyrektorzy szkół, szkół podstawowych, gimnazjów, szkół ponadgimnazjalnych, bo z nimi taką współpracę będziemy chcieli nawiązać. Ja sobie wyobrażam to w ten sposób, że oczywiście z naszej strony będziemy te zajęcia prowadzić, ale też będziemy chcieli zaprosić nauczycieli biologii, ochrony środowiska, przyrody, żeby to zajęcia z tych przedmiotów były prowadzone w klasach, w pracowniach właśnie w naszym Centrum Edukacji Ekologicznej. I od razu też moja taka uwaga, będziemy te zajęcia prowadzić. Mamy generalnie przygotowany program zajęć z zakresu edukacji ekologicznej, który się pokrywa w swoich głównych założeniach z tym, co na dzień dzisiejszy jest podstawą programową właśnie w szkołach podstawowych, gimnazjach i szkołach ponadgimnazjalnych. Poproszę następny slajd. Cele dydaktyczne centrum, to co już też gdzieś wcześniej tam Gdzieś tam było powiedziane w różnego rodzaju wypowiedziach. No generalnie chcemy tak naprawdę, no mamy też ten cel związany z edukacją ekologiczną. Jak jest to takie popularne przysłowie, czym skorupka za młodu nasiąknie, no to chcemy to też generalnie właśnie się tym tutaj zajmować, uczyć, pokazywać, wprowadzać dzieci, młodzież właśnie w świat ekologii, w świat ochrony środowiska, bo tak naprawdę będzie to nam procentowało gdzieś tam na przyszłość. Poproszę następny slajd. E, oczywiście, żeby ten obiekt mógł funkcjonować, e, no to musi być zgromadzony, czy też musi być zatrudniony w nim odpowiedni personel. No, dzień dzisiejszy wygląda e, ta zatrudnienie tutaj w tej placówce w ten sposób. E, no generalnie będziemy elastyczni, w zależności od tego, jak zajęcia, w którym kierunku, czy będą potrzebne osoby generalnie gdzieś do prowadzenia różnego rodzaju konkretnych zajęć, e, to będziemy się starali zrobić. Zresztą też zobaczcie Państwo na tym slajdzie, to też nie jest tak, no oczywiście ktoś może powiedzieć, że to i tak są publiczne pieniądze, bo czy wyda to starostwo, czy pozyska to się z Urzędu, Powiatowego Urzędu Pracy. No niemniej jednak to jest, generalnie pokazuje, że no staramy się, żeby koszty funkcjonowania, czy też koszty zatrudnienia tych osób rozkładały się w, na kilka, na kilka powiedzmy gdzieś tam elementów. No i tutaj jest takim tym elementem, jednym też z ciekawym z pozyskiwania środków, no to jest to, że mamy pomieszczenia kuchni, jadalni, które są dzisiaj tak naprawdę puste, no i chcemy je wyposażyć. No i generalnie tutaj też pozyskujemy środki z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych, bo takie też możliwości mamy. Proszę następny slajd. Funkcjonujemy jako byt formalno-prawny od pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. To, że dzisiaj jest to otwarcie dwudziestego dziewiątego czerwca, to nie znaczy, że od tego pierwszego kwietnia się tutaj nic nie działo i tak naprawdę nic nie funkcjonowało. Ten ośrodek jest też, powiedzmy, przystanią, czy też daje miejsce różnego rodzaju organizacjom, które z wodą, z, z różnego rodzaju też z kwestiami związanymi z edukacją, ale też z kwestiami związanymi z, z tym tak naprawdę, jak te akweny wodne wyglądają, to tak naprawdę tutaj macie Państwo na tym slajdzie pokazane. Udostępniliśmy na terenie Centrum Edukacji Ekologicznej pomieszczenia dla Żeglarskiego Międzyszkolnego Klubu Sportowego Orle, dla Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, dla Klubu Płetwonurków Murena. Także przystań naszą, tą przystań, którą Państwo możecie, jak wyjdziecie, zobaczyć te pomosty, wykorzystywane są również przez policję, przez Straż Rybacką, ale też udostępniamy naszą przystań klubowi sportowemu Triatlon i żeglarzom i wędkarzom do cumowania łodzi. Uważam, że nie powinniśmy się zamykać. Jest to też generalnie Ten obiekt jest tak położony, żeby wykorzystać różnego rodzaju te zakresy, żeby się od tego jeziora tak naprawdę nie odwracać. Poproszę następny slajd. Możecie Państwo już od poniedziałku śledzić naszą stronę internetową. Na tej stronie internetowej będziemy pokazywać, przedstawiać ofertę, będziemy przedstawiać różnego rodzaju działania, które prowadzimy, będziemy pokazywać to, czym się tak naprawdę w naszej pracy zajmujemy i ta strona już funkcjonuje. Poproszę następny slajd. No i działania, które chcemy. Tutaj tych działań jest dosyć sporo. Nie nastawiamy się na realizację różnego, na jakiś powiedzmy jeden rodzaj zajęć. Chcemy, żeby ta współpraca centrum z różnego rodzaju środowiskami była, była elastyczna. I tutaj tym takim też głównym targetem, czy też głównymi tymi osobami, do których będziemy kierować nasze, naszą ofertę, no to będą, będą dzieci, młodzież w różnym wieku. Będziemy nawiązywać współpracę ze szkołami. Proszę następny slajd. Chcemy też organizować cykliczne imprezy i warsztaty związane z tematyką ekologii. No i to, co jest w tym czwartym punkcie tutaj wskazane, kontynuować badania nad rewitalizacją wód jeziora Trzesiecko. Chcemy właśnie, nawiązując współpracę z uczelniami, chcemy to generalnie też w tym kierunku, żeby Centrum Edukacji też rzeczywiście tą rewitalizacją jezior się zajmowało. Poproszę następny slajd. Chcemy współpracować z różnego rodzaju też organizacjami, różnego rodzaju instytucjami, które nam mogą w tym, żeby to nasze centrum, tak jak pan prezes powiedział, żeby Wojewódzki Fundusz się nie wstydził za to, że tyle pieniędzy nam generalnie czy samorządowi powiatu przekazał, no to generalnie będziemy się też starali właśnie nawiązywać współpracę z różnego rodzaju instytucjami. Następny slajd poproszę. Prowadzenie edukacji ekologicznej również dla osób dorosłych związanych na przykład z odnawialnymi źródłami energii. Promowanie, rozwijanie idei zielonych szkół, z racji tego, że mamy tą bazę noclegową, czyli możemy zaproponować szkołom, klasom przyjazd do nas i w tym momencie zakwaterowanie i zarazem też prowadzenie różnego rodzaju zajęć z edukacji ekologicznej, ale też na przykład zajęć na wodzie, które też będziemy prowadzili. Poproszę następny slajd. No, różnego rodzaju takie pomysły, które gdzieś tam nam się już w tym, nam mówiąc, w, w, mówię tutaj o osobach, które już w centrum pracują, które gdzieś tam te pomysły powstają, no to generalnie tutaj wszystko, wszystko jest na tych slajdach przedstawione.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.